Witajcie na kanale Studio Opatów. Znajdujemy się w Śniekozach, w gościnie u Grzegorza. Grzegorz chciałby nam tutaj zwrócić uwagę na pewien problem, który występuje na naszych drogach, zwłaszcza w okresie żniw, w okresie, że tak powiem, gorącym dla rolników, nie tylko ze względu na temperaturę, ale także ze względu na prace polowe. Ale o szczegółach opowie Wam Grzegorz. Grześku, oddaję Ci głos.
Słuchajcie, jesteśmy właśnie na tle kombajnu z zespołem żniwnym, który jest zamontowany na wózku. A dlaczego on jest na wózku? No bo ustawodawca nam zabronił poruszania się kombajnami z headrami po drogach publicznych. O co chodzi z tym poruszaniem się na drogach publicznych z headrami? I no, ustawodawca nam zabronił, ale nie wskazał nam, gdzie mamy czynność manewru spięcia kombajnu z tym oto zespołem wykonać. Tak na przykład tutaj jesteśmy na drodze powiatowej, która ma szerokość asfalt ma 3,5 metra i mój kombajn też ma prawie 3,5 metra, jak żeśmy tutaj z Michałem przed nagrywaniem mierzyli. No i teraz gdzie ja mam tę czynność wykonać? Widzicie, za plecami jest zboże, no to przecież nie będę tego wykonywał manewru na polu, na którym jest zasiane. Na drodze, no kto ma to zabezpieczyć?
Niebezpiecznie.
Kto za to będzie brał odpowiedzialność, jeżeli ja ten manewr będę wykonywał na tej drodze? Bo to potrzeba też dużo miejsca, też kombajnem gdzieś trzeba się nawrócić, żeby spiąć. Header trzeba postawić z wózkiem w poprzek drogi. To potrzeba kilka osób, czas, no a żniwa wiecie sami jakie są. To są okienka pogodowe, które każda minuta się liczy, żeby każdy areał wyłapywać w dobrych parametrach. Co w tych sprawach żeśmy jako rolnicy świętokrzyskie już zrobili? Został wysłany mail do jednostki policji w Sandomierzu z prośbą o przyszykowanie materiałów, co nam grozi za poruszanie się z kombajnem, z zespołem żniwnym, gdzie mamy przeprowadzić manewr z spinania kombajnu z headrem i kto ma to zabezpieczyć i podobne rzeczy. Także żeśmy dzisiaj dostałem telefon z jednostki, że takie informacje nam udzielą na maila, ale też prosiłem, żeby jeszcze został nagrany taki instruktażowy materiał z udziałem policji. Także z Michałem wybierzemy się do Samborca, do <clears throat> rejonu dróg powiatowych, który odpowiada, wydaje nam zezwolenie na poruszanie się kombajnami po drogach publicznych powyżej 3 metrów. Mój kombajn bez headra ma 3,5 metra prawie, czyli łapie się jeszcze w kategorii tej, która pozwala za 100 zł, bo jeżeli by przekroczył 3,5 metra, a nie przekroczy 4, to już jest, proszę Państwa, kolejny koszt, bo to chyba już jest 1600 zł, bynajmniej w zeszłym roku było, i to pozwolenie nam pozwala jeździć na 10 wyznaczonych odcinkach o danej godzinie i trasie. Ustawodawca też nie przewidział informacji, że my mamy ograniczone możliwości. Nie wiemy, czy będziemy tą trasą jechać jutro, czy za tydzień, czy za dwa, żeby skosić, bo to zależy wszystko od pogody.
Także no tutaj z naszej strony na razie tyle. Będziemy próbowali gryźć, pokazać bubel prawny, jaki jest właśnie w tym poruszaniu się kombajnami po drogach.
Powiedz mi może jeszcze tak dla uświadomienia dla nierolników, ile potrzeba mniej więcej miejsca, aby taki header przypiąć do kombajnu? W metrach kwadratowych może.
No jak sami widzicie, długość to jest gdzieś około ciężarówki z naczepą.
Mhm.
Cały zestaw. Gdzie to wykonać? No żebym to prawidłowo mógł wykonać, no to jest potrzebny plac jakiś chociaż 30 na 40. Żeby wjechać, odpiąć kombajnem, cofnąć, bezstresowo ten manewr wykonać.
I bezstresowo ten manewr wykonać.
I no wyobraźcie sobie, ja mam 100 hektarów pola w 70 działkach i na każdej działce są areały, co mam i pół hektara. I wyobraźcie sobie, że ja 30 metrów na 40 mam zniszczyć uprawy, o które dbałem przez rok.
Bez sensu, tak jest.
Bez sensu jest rozwiązanie, czyli ustawodawca po prostu stworzył bubel prawny, który nam nie umożliwia wykonywania naszych czynności zawodowych. No i teraz będziemy po prostu powoli ten temat upubliczniać, no i krok po kroku dzięki policji, mam nadzieję, dzięki tutaj podmiotowi, jakim jest rejon dróg, pokażemy ten bubel prawny i wskażemy ustawodawcy, że tu i tu są rzeczy, które są źle zinterpretowane, ale także też czekamy na podjęcie inicjatywy przez Ministerstwo Infrastruktury i Ministerstwo Rolnictwa, żeby te wymogi, które my mamy oczekiwania, dopasowały do naszych potrzeb, bo dzisiaj ktoś sobie wymyślił zakaz poruszania się, a okazuje się, że my i tak jeździmy z tymi headrami po tych drogach publicznych, bo jest ciche przyzwolenie ze strony policji, a z drugiej strony ktoś wjedzie w nas i jest, choć my wszystko zachowaliśmy, bezpieczeństwo i tym podobne rzeczy, było zgodnie, ale jest header podpięty i jest już z góry meta, z góry jesteśmy skazani na porażkę, bo myśmy choć zachowali wszelkie środki ostrożności, tak jest nasza wina. Co chcemy osiągnąć dzięki temu nagłośnieniu? Chcemy zmienić prawo tak, żeby właśnie na takich drogach powiatowych i gminnych, które znajdują się na terenach wiejskich, można się było poruszać kombajnami z headrem do 5 metrów. A także chcemy, żeby inni użytkownicy, którzy mają nawet większe areały, to też mają ten sam problem co my, że powyżej 6 czy tam 9 metrów mają i też oni nie wiedzą, gdzie bezpiecznie ten manewr wykonać spięcia się. Czy to na drodze, czy to gdzie, no infrastruktura nie jest przyszykowana, no przepraszam bardzo, ale choćby było obok pole wykoszone, to też ktoś ma problem ten pierwszy areał zrobić. Po drugie, pole obok jest własnością prywatną, nie można nam wjeżdżać tak sobie na czyjś teren i też to wykonywać. Nie ma nigdzie porobionych wysepek do spinania się. Także ktoś wymyślił prawo bzdetne, a jeżeli chodzi o interpretację tego prawa, to parę lat do tyłu poseł Jarosław Sachajko wysłał interpelację do Ministerstwa Infrastruktury i chyba i Rolnictwa. W odpowiedzi dostał, dlatego jest zakazane, bo osoby w okresie wakacyjnym, które chcą dostać się na urlop, mają ograniczony czas i przez to, że kombajny by się poruszały z headrami, to mają utrudnienia. Ale niestety one mają jeszcze większe, będą mieli utrudnienia, jeżeli my się zachowamy faktycznie do tych przepisów, czyli będziemy się spinać na tych drogach. No to sobie wyobraźcie, co chwilę by na drodze policja będzie musiała stać, nas zabezpieczać, a wam blokować przejazd. No musicie wybrać, co jest dla was będzie lepsze.
Paradoksalnie nie trzeba by urządzać protestów blokad rolniczych, tylko żniwa.
Tak, żniwa wystarczyłyby i spinanie się, zachowanie się tylko do przepisów, że spiąć mam się, czyli policja będzie, nie wiemy jak to policja to zinterpretuje, no czekamy na informację od policji.
<laughs> I
Bo policja powiedziała nam, że oni nie są od tego, bynajmniej tak nieoficjalnie, że jak sobie to pan wyobraża, żeby 1000 kombajnów wyjedzie Świętokrzyskim i my mamy 1000 kombajnów zabezpieczonych na drogach. No ale jak wy sobie to wyobrażacie, że jak ja mam zebrać to pole, z tego pola zboże?
tak, to ciebie ma zabezpieczyć przy spinaniu się i w ogóle.
Tak.
No wiadomo, policja no, faktycznie nie da rady tego zrobić, ale jest prawo złe i to trzeba właśnie, to trzeba zmienić.
No bo jest prawo złe. No i my będziemy w tym kierunku szli. Także to, że na te żniwa nadal będziemy z tym paradoksem, no to wszyscy doskonale wiemy, ale dzięki małym kroczkom mam nadzieję, że za kolejny rok już będziemy mieli normalne przepisy, które nas będą chronili, no i zabezpieczały nas, ale też innych uczestników ruchu.
Tak jest. Może się coś zmieni. Z mojej strony może taki apel do władz administracyjnych, aby w okresie właśnie wzmożonych prac polowych wydały jakieś znaki drogowe, że no, poruszają się maszyny rolnicze. Zawsze to może grać na wyobraźnię i ten kierowca troszeczkę nogę z tego gazu zdejmie, nawet śpiesząc się na urlop czy z urlopu.
Także Michał, jak wybieramy się do Samborca, no to tam będziemy chcieli pokazać Wam, no to zresztą na następnym nagraniu powiem.
Zobaczycie na następnym nagraniu. Ok, dziękujemy.
Dobrze, na razie. Dobra, ja wrzucam.